Siemaneczko ludziska, z tej strony Patcraft i gramy sobie dzisiaj w Minecraft. Siemanko ludziska, jesteśmy dzisiaj na Blitz SG i to jest taki mały mój powrót, bo dawno nie nagrywałem w ogóle Minecrafta. Ostatni odcinek, jaki widzieliście, czy filmik, to z Meetupa i dzisiaj nie wybrałem klasy, nawet i już przegrałem fajnie. Nieźle, nieźle mi idzie, coraz, coraz lepiej, naprawdę. <laughs> Ale dzisiaj, ziomy, chciałbym powiedzieć wam o paru rzeczach, czyli <clears throat> jak było na Meetupie w ogóle, pewnie się zastanawiacie, to było mega. Naprawdę nie spodziewałem się, już przegrałem, naprawdę mam dwa ziemniaki, to jeszcze zgniłe i no dobra, ja jestem rudy, musicie mi wybaczyć, naprawdę <laughs> dawno nie grałem. Spróbujemy może w następnych rundach. Chociaż nie, mamy miecz, mamy miecz. Czas kogoś sklepać, chodź kolego. Chodź kolego. On ma lepszy miecz ode mnie, ale tu nic, ale tu nic, ale tu nic, ale tu nic. Bo wygram. Albo nie, albo i nie, nie wygram. Wygram. O! Wygra. O nie! Ale gonią mnie teraz inne ziomy. O! Uciekaj! No tak ucieka. Wow, to jest roller coaster, ale zarąbiste. Chyba nowe mapki są i więcej ludzi, którzy chcą mnie zabić, bo jestem rudy. Musiałbym coś zjeść ogólnie. Wpadło mi tutaj. To pewnie gonią mnie strasznie, prawda? Nie? Okej, jest spoko. To ja sobie tutaj wszamam to. Mając nadzieję, że mnie nie zabiją. I ziomy, nie wiem, czy wam opowiadałem w ogóle, ale patrzcie, wbił pingwin, czyli Stu ostatnio, czy parę dni temu, Jezus Maria, nie goń mnie, parę dni temu milion subskrypcji na YouTubie, więc kongratulacje dla niego i nie wiem, czy wam opowiadałem tą historię, ale tak naprawdę, gdyby nie Stu, to mnie nie byłoby dzisiaj z wami na YouTubie, bo tak się składa, że byłem jego widzem, jak jeszcze nagrywał na angielskim YouTubie i tam go oglądałem, robił pierwsze filmiki właśnie z Minecrafta na Machinimie i tak dalej. Bardzo ciekawe rzeczy i go oglądałem bardzo często. I on wtedy właśnie przeszedł, stwierdził, że przejdzie na polski YouTube, o którym ja nie miałem w ogóle pojęcia. I tak właśnie sobie przeszedł i mówię, cholerka, są tacy ludzie jak SKKF, Multi, w ogóle i mają tyle widzów. Nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Myślałem, że to tylko po angielsku tak można. I tak robiłem też na początku po angielsku filmiki. Właśnie stwierdziłem, że jeżeli jest takie coś, to spróbuję też po polsku. Wow, co tam był? Ender Chest? Kurde, no już padłem. Dobra, więc będę uciekał i wam opowiadał o paru innych rzeczach. Chyba nie, bo mnie zowni już. Chociaż może się uda. Kto wie. Więc chciał... Oh, fuck my life. Dobra, widzimy się na następnej.
Okej, ziomy, więc jesteśmy na następnej arenie. Tym razem wybrałem klasę. Uuu, co my tutaj mamy? Naprawdę nieźle. A wiecie, co możemy zrobić? Gdyż mam tutaj youtubera, możemy zrobić sobie ironowy miecz od razu i ziomki też nowa rzecz. Mam nowy mikrofon, więc nie wiem, czy to jakoś niesamowicie słychać, ale przynajmniej ma na sobie pokrętło, czyli mogę sobie podgłaśniać ile chcę i tak dalej, więc to jest całkiem spoko. Tutaj może skoksimy tego, albo nie, wiecie co, trochę odejdziemy jednak od tego spawna, może pójdziemy po tamtego u góry. Będzie trochę łatwiej. Chciałem wam w ogóle coś powiedzieć i zapomniałem, nie wiem czemu. O, może o tym, że ziomy, jeżeli mieszkacie w Katowicach, to za niedługo się właśnie wybieram tam na taki odpoczynek, powiedzmy, na chyba 10 dni, czy jakoś tak sobie pojadę, bo jeszcze nie miałem takich wakacji, a stwierdziłem, że czemu by nie pojechać do Polski, bo mega mi się spodobało w ogóle na meetupie, ziomy, po prostu po meetupie cały czas mam w głowie Polskę i was. Jesteście naprawdę niesamowicie, wow, niesamowici ziomy, tak jak ten gość, który padł, ho, ho, ho. Co tak głośno są te wybuchy? A to mi się chyba tylko wydaje, nie wiem, może mam głośno słuchawki. Okej, więc naprawdę ziomy, na meetupie nie spodziewałem się naprawdę, że tylu z was mnie rozpozna, chociaż niektórzy mieli taki mindfuck, było takie coś, że staliśmy sobie na przykład z ziomeczkami na zewnątrz i zobaczyli po prostu, że mam taką opaskę, wiecie, youtuber na ręce i podeszli po podpis. Wow, a może go sklepiemy? Po podpis? Chodź, nie, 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 nie strzelaj we mnie, bo ja jestem słaby, ej. O, albo nie, jestem koksem jednak. Więc skryjemy się może tutaj. I podszedł właśnie do mnie taki ziomeczek. Nie. Okej, może na tej arenie mi to jakoś się uda, <laughs> więc chciałem pozdrowić też tutaj ziomeczków, którzy są ze mną na arenie i pytają, kto to Depat. <laughs> Więc tak, co ja mówiłem ostatnio? Aha, że był właśnie ten ziomek i podszedł do nas na zewnątrz, miałem tą opaskę youtuber i wiecie, i poprosił mnie o tam podpis, co w ogóle też mega to jest dla mnie dziwne, ziomek, ja jestem normalnym gościem, a wy chcecie ode mnie podpisy albo coś, to jest mega dziwne, ale też mega przyjemne i mega fajnie było to doświadczyć. Zwłaszcza to, że podpisałem komuś puszkę po ananasach, to było całkiem ciekawe. <laughs> Ale właśnie wracając do tego ziomeczka, to to miało być z tym, że właśnie nie każdy <clears throat> mnie poznawał i miałem o tyle fajnie, że jak nie miałem brody ze sobą, to nikt mnie prawie nie poznawał i mogłem chillować i uciekać przed wami. <laughs> Nie, nie no, żartuję. Ale ten ziomeczek właśnie wziął, what the fuck, co tutaj się stało? Chciał podpis i dopiero jak podpisałem się, to przeczytał go i o, Patcraft, <laughs> no, więc chciałem pozdrowić tego ziomeczka, bo był całkiem śmieszny.
I w ogóle meetup ziomy, będę chyba na każdym następnym, bo naprawdę jest to mega rzecz i Stu razem z Remkiem się postarali jak nic po prostu. Naprawdę im to wyszło. Nie było żadnych złych rzeczy tam naprawdę, które pamiętam. Może tam przy Counter-Strike'u, jeżeli ktoś pamięta. W ogóle widzieliście, jak złoiliśmy dupę? 16, co ja w ogóle szukam? 16-1 w pierwszym meczu, potem 16-3, potem było chyba dwoma punktami przegraliśmy, bo już naprawdę nam się nie chciało i zrobiliśmy remis, żeby był remis już, bo naprawdę już byliśmy tak zmęczeni, że naprawdę nie chciało się nikomu grać, Multiemu, mi, ani naszemu teamowi, tamtemu w sumie też chyba nie, chyba Kali, chociaż nie, chyba Kali chciał grać, sam nie wiem, ale było mega fajnie, ziomy, <clears throat> dla was zagrać w Counter-Strike'a. U, tam jest wow, masz diamentowy, to ja może ucieknę, tutaj ktoś strzela piorunem, to go walnę. Było mega fajnie, naprawdę. No nie mogę nawet, ziomy, wam powiedzieć jak bardzo, bo kurczę, to jest takie nie do opisania, chyba trzeba to samemu jakoś, wow, doświadczyć. Gdzie mi pokazuje tego ziomka? Czy mi się... Ej, kompas mi się zepsuł. Daj mi zepsuty kompas. Halo. Czemu mi kompas nie pokazuje? Halo, odbuguj się. No świetny kompas, świetny kompas. Gdzie mam iść? <laughs> Tu? No a o, tutaj zbliża się nawet. No nice, no to tutaj pójdziemy. I w ogóle ziomy, naprawdę dawno nie nagrywałem dla was, znaczy nie nagrywałem w sensie gier Minecrafta ani nic innego, random play, więc dzisiaj mam taki powrót trochę i mogę być lekko nieogarnięty, znaczy tak dziwnie mi <laughs> z deka, bo ostatni filmik właśnie to był z Meetupa, który myślę, że to jest mój najlepszy filmik do tej pory, jaki zrobiłem, z którego jestem mega zadowolony. I <laughs> dlatego też nagrywając dla was teraz gry jakoś się tak czuję, także kurde, ale to jest słabe, a tamto zrobiłem takie mega filmik, fajnie mi wyszedł i byłem bardzo z niego happy i tam też mnie Mulciak właśnie, jak się nazywa, pochwalił i Delty, więc spoko, dzięki ziomy. Pójdziemy sobie może tutaj do góry. W ogóle co jest z tym kompasem? Czemu mój kompas jest zepsuty? Ja nie rozumiem. Daj mi kurde... Wow, shit, jak ty tam wlazłeś, ziom? Holy fuck, a skąd to się wzięło tutaj? Tam można wejść? Tam jest drugi, czy co to jest? Magia. Ej, ja nie widziałem nigdy takich tych. Kurczę, coraz lepsze są mapy na tym mysg, naprawdę, ziomy, polecam. Wow. Kozacki. I lawa tam jest i w ogóle. Mega fajnie, ale nie widzę nikogo, bo mi się zbugował kompas. Cholera, i nie mogę nikogo nawalać. Dobra, ziomy, iż mój kompas był zepsuty i do tej pory jest, stwierdziłem, że pójdę tutaj, bo będzie Blitzstar i szukamy. Nigdy nie miałem Blitzstara w życiu, naprawdę. Jak już złapałem, to i tak mnie zabili. I... What the fuck? W którym będzie Blitzstar?
What? Ja już wszystkie obleciałem dookoła. Nie ma Blitzstara? Ej. Ej. Ej, nie no, ktoś zcheatował teraz. Co to było? Blitz pojawi się na mapie po prostu, gdziekolwiek? Serio? Nie tu? <laughs> Mama. Wiem, ziomy, nieważne, że kompas pokazuje mi w drugą stronę, ja tu idę i tu będzie ziom. <laughs> Jestem rudym wojownikiem z Minecraft i ja go czuję. Ja go po prostu, jestem jak glonojad, ja po prostu te wąsy, co nie? Ja je używam jak glonojad, ja po prostu czuję gdzie jest wróg. I powinien być gdzieś tutaj, a go nie widzę. 5, 6, wow. Za mną był! Jezus Maria, nie, nie, nie! Kolego, zginiesz. To Ah, yeah! Zabiliśmy go, o dziwo. Nie wiem, jak to się stało. Dobra, mamy fajne rzeczy w miarę. Sobie powymieniamy. To jest git, to jest git, to... Fire protection może być. To też fire protection. Co możemy jeszcze wziąć? Chain czy iron był lepszy? Nie wiem. Ale weźmiemy sobie, zrobimy i tak z tego tutaj gaciory. Co mamy w miarę rzeczy? Spoko, dobra. To weźmiemy sobie to tak. OMG. Nie. <laughs> Okej, więc tak się właśnie przegrywa i jest się tak właśnie wojownikiem rudym z Minecraft. Ale mam nadzieję, ziomy, że ten filmik się wam spodobał. To była taka moja mała historia z meetupa i tego, jak jestem na YouTube. Więc mega dzięki, ziomy, że jesteście. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Postaram się teraz live'ować i wracamy pełną parą, mam nadzieję. Więc do zobaczenia i trzymajcie się. Cześć! Ziomy, jest 5 rano i zaczynamy.